Hej, zapraszam dzisiaj na tutorial, który mam nadzieję pomoże Wam wnieść odrobinę koloru w Wasz codzienny makijaż oka. Górna powieka utrzymana jest w neutralnych barwach, natomiast na dolnej pojawia się kolor. I mamy tutaj fiolet oraz złoto. I to będzie makijaż, który na dobrą sprawę pasuje każdemu kolorowi oczu, także mam nadzieję, że większość z Was się odważy i spróbuje go na sobie. Oczywiście ja teraz poszalałam też trochę z ustami, ponieważ mam taką piękną fioletowo-różową pomadkę, która aż się prosi, żeby ją nosić w te zimowe dni. A oczywiście możecie ją zastąpić jakimś neutralnym kolorem na ustach również, ale może któraś z Was odważy się na odtworzenie go w pełni. Także zapraszam Was na tutorial. Przechodzimy do makijażu. Zacznę oczywiście od podkładu. Podkład to jest nowość w firmie Senna, to jest Lasting Illusion, czyli taki podkład o dość mocnym kryciu i takim satynowym, fajnym wykończeniu. Także naprawdę ciekawy do przetestowania podkład. I oczywiście nałożę go na całą twarz. Cienie pod oczami zakryję paletką korektorów i korektor następnie utrwalę pudrem sypkim. I całą twarz omiotę lekko pudrem. Brwi uzupełnię cieniem do brwi w kolorze Ebony, a kształt utrwalę żelem do brwi i zaraz do Was wrócę i zajmiemy się makijażem oczu. Pierwszym krokiem będzie zaznaczenie załamania powieki takim dość ciepłym, brązowo-różowym kolorem. Jest to kolor matowy i używając pędzla do blendowania aplikuję kolor w załamanie powieki, przy okazji rozcierając krawędzie cienia. Zostając przy tym samym cieniu, zmieniam na mniejszy pędzelek i aplikuję go również na zewnętrzny kącik ruchomej powieki. A na wewnętrzną część ruchomej powieki nałożę matowy, beżowy cień. Od razu zacieram granice między wszystkimi cieniami, żeby były łagodne przejścia koloru. Nie chcemy żadnych ostrych krawędzi. Teraz używając takiego ciemnego, dość matowego koloru, który jest na pograniczu brązu i fioletu, będziemy dodawać głębi oczom i będziemy zaznaczać tutaj sam zewnętrzny kącik oraz odrobinę powyżej załamania. Zmieniając na jeszcze mniejszy pędzelek, ten sam kolor zaaplikuję na dolną powiekę. Jedynie w zewnętrznym kąciku i tak do 1/3 długości powieki.
No to przechodzimy do wprowadzenia koloru w nasz makijaż i będziemy używać takiego fioletu, który opalizuje się na różne odcienie fioletu. W tym momencie on jest źle oddany w kamerze, trochę jest bardziej różowy niż ten kolor, który widzieliście. I ten fiolet będę nakładać tutaj na dolną powiekę, koncentrując się na samym środku powieki. A sam wewnętrzny kącik rozświetlę odrobinę perłowym złotem. Załamanie powieki tutaj w wewnętrznej części, jak widać właśnie na tym drugim oku, ocieplę odrobinę takim pięknym, miedzianym, perłowym cieniem, używając go na bardzo puchatym i rozkloszowanym cieniem do blendowania. I kolor wprowadzę tutaj właśnie w stronę brwi. Zostało już tylko zaznaczenie linii rzęs czarnym matowym cieniem. Pomaluję jeszcze linię wodną beżową kredką i wytuszuję rzęsy i wrócimy do makijażu twarzy. I wracamy do makijażu twarzy. Policzki wykonturuję wypiekanym bronzerem. Na policzki nałożę delikatny róż. Na usta oczywiście możecie użyć pomadki lub błyszczyka w neutralnym kolorze. Ja natomiast użyję takiej pięknej różowo-fioletowej pomadki, która dodatkowo podbije ten fiolet na dolnej powiece i wniesie jeszcze odrobinę koloru do naszego codziennego makijażu. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Listę wszystkich kosmetyków oczywiście znajdziecie w opisie na dole. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!